Tam były wyróżniane trzy ciała fizyczne, te, które widać. Nazywało się ciałem K, K, Kat, yy, w niektórych pismach Mer, <laughs> Kat, ciało świetliste, a K, jakby dusza, i ciało gwiezdne, Ba. Mer, K, Ba. Po co wam o tym opowiadam? Bo żeby zrozumieć to, że świadomość tworzy rzeczywistość, myśli wpływają, myśli stają się materią, bardzo ważne jest, żeby popatrzeć z szerszym obrazkiem, że nie tylko wszystko się dzieje tutaj, w fizycznym wymiarze rzeczywistości, tylko że ty jesteś również niewidzialny i, <laughs> i tego niewidzialnego ciebie jest dużo. <laughs> Jest kosmiczna twoja część, jest ponadczasowa twoja część. Póki jesteś tylko i wyłącznie skoligacony, połączony ze swoim ciałem fizycznym, czyli ja to moje emocje, ja to moje ciało, ja to moje odczucia, ja to moje instynkty i tu jesteś ja, tu jest twoje ja, to ty nie tworzysz, ty, który uważasz się za ciebie, nie ty tworzysz świadomie swoją rzeczywistość, ale twoją rzeczywistość tworzą wszystkie programy zasiane w twojej podświadomości. De facto to jest taki stan zwierzęcia. I to, co jest zasiane w twojej podświadomości, to, co, um, no, to, co żeś tam <laughs> nazbierał, różnych sprzecznych przekonań, programów, ni- programów zniszczenia, programów wojny, programów ego, o, wpytę, kompleksów, ile tam tego jest. I to wtedy wszystko tworzy twoją rzeczywistość, podświadomość. Programy zasiane w twojej podświadomości tworzą rzeczywistość. A kiedy, ukochaniutki, wchodzisz w świadomość wewnętrznego obserwatora, to jakby twoja świadomość robi cyk i przechodzi do tego ciała K, świetlistego. Ciało K nie pojedzie bez ciała fizycznego. I notabene ciało K jest zasilane błogością, przyjemnością i ekstazą. Kiedy ciało K się naładuje błogością, to ono wtedy się odpala. I to jest właśnie te ciało, które manifestuje materię. Znaczy wpływa na materię. Świadomość tworzy materię.